Twój kot już patrzył intensywnie w róg domu, jakby widział coś, ale ty nie zauważyłeś nic. A może nagle stał się niespokojny bez widocznego powodu. Wiedz, że może dostrzegać rzeczy, których nigdy byś nie zauważył. Zmysły kotów są niezwykle wyostrzone, potrafią widzieć, słyszeć i czuć rzeczy niewidoczne dla nas. W dzisiejszym filmie odkryjesz 10 niesamowitych umiejętności kotów, które czynią je prawdziwymi superdrapieżnikami. A niektóre z nich mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swojego futrzastego przyjaciela. Ale najpierw opowiedz mi w komentarzach, czy kiedykolwiek widziałeś, jak twój kot reaguje na coś niewidzialnego? Rozwiążmy tę zagadkę razem. Umiejętność numer 1. Supermoc słuchu. Jeśli zauważyłeś, że twój kot słyszy dźwięk otwierającego się worka z jedzeniem z drugiego końca domu, nie wyobrażasz sobie. Koty mają niesamowicie zaawansowany słuch, znacznie lepszy niż ludzie. Podczas gdy my możemy słyszeć dźwięki w zakresie od 20 Hz do 20 000 Hz, koty potrafią wychwytywać częstotliwości do 85 tysięcy Hz. Oznacza to, że wykrywają dźwięki o wysokiej częstotliwości, które umykają naszej uwadze, takie jak ultradźwięki wydawane przez szczury, nietoperze, a nawet owady. Ponadto potrafią dostrzegać dźwięki na dużych odległościach i wyczuwać wibracje w otoczeniu, co czyni je ekstremalnie wrażliwymi na wszelkie ruchy wokół. To wyjaśnia, dlaczego twój kot może reagować na coś znacznie wcześniej, niż ty zdążysz zauważyć, że coś się dzieje. Więc następnym razem, gdy uniesie uszy i skupi wzrok na niczym, bądź pewny, usłyszał coś, czego ty nie możesz wychwycić. Dla niego świat to prawdziwy radar ukrytych dźwięków. Umiejętność numer 2. Zaawansowany wzrok nocny. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak twój kot porusza się z taką łatwością w ciemności, podczas gdy ty potykasz się o wszystko? Odpowiedź tkwi w jego oczach, które są prawdziwymi maszynami do widzenia w nocy. W przeciwieństwie do ludzi, koty mają specjalną warstwę w oczach zwaną tapetum lucidum, która działa jak lustro, odbijając światło i zwiększając ich zdolność do widzenia w ciemnych pomieszczeniach. Dzięki temu widzą przy sześciokrotnie mniejszym świetle niż my potrzebujemy. Ponadto ich źrenice mogą się maksymalnie rozszerzać, aby wychwycić jakiekolwiek minimalne źródło światła, co czyni je niezwykle efektywnymi myśliwymi, nawet w całkowitej ciemności. Więc jeśli twój kot biega po domu w nocy, nie uderzając w nic, podczas gdy ty ledwo możesz znaleźć włącznik, teraz wiesz dlaczego. Dosłownie widzi w ciemności. A te świecące oczy w środku nocy. To nie magia, to tylko odbicie tapetum lucidum wykonujące swoją pracę. Umiejętność numer 3. Zdolność widzenia promieni UV. Koty nie tylko widzą w ciemności, ale także potrafią dostrzegać kolory i wzory niewidoczne dla nas. Dzieje się tak, ponieważ ich oczy mają zdolność wychwytywania światła ultrafioletowego, UV, spektrum, które ludzie nie mogą zobaczyć. Oznacza to, że świat, który widzi twój kot, jest całkowicie inny niż twój.
Potrafi wykrywać ślady moczu innych zwierząt, ukryte wzory na kwiatach, a nawet niewidoczne szczegóły w przedmiotach codziennego użytku. Materiał, który wydaje się zwykły dla ciebie, może być pełen znaków, które tylko kocie oczy potrafią dostrzec. Zauważyłeś, jak twój kot czasami wydaje się być wpatrzony w róg domu bez widocznego powodu. Może to oznaczać, że widzi coś, co nigdy byś nie zauważył, jak plamy zapachowe pozostawione przez inne zwierzęta, czy nawet stare ślady rozproszone po otoczeniu. Wizja UV może również pomóc im w polowaniu, identyfikując tropy ofiar w otoczeniu. Innymi słowy, twój kot dosłownie dostrzega ukryty świat, którego nawet nie podejrzewasz. Więc następnym razem, gdy będzie wydawał się zafascynowany czymś niewidzialnym, może być tak, że widzi znacznie więcej, niż myślisz. Umiejętność numer 4. Wrażliwość na pola magnetyczne. Jeśli kiedykolwiek widziałeś, jak twój kot nagle się zatrzymuje, rozgląda się i zachowuje się, jakby zauważał coś dziwnego, może to oznaczać, że wyczuwa zmiany w polu magnetycznym Ziemi. Niektóre badania sugerują, że koty, podobnie jak ptaki i pszczoły, mają zdolność wykrywania pól magnetycznych, co może pomóc im w orientacji w przestrzeni. To wyjaśnia, jak niektóre koty potrafią znaleźć drogę powrotną do domu, nawet po zagubieniu się na kilometr od miejsca. Ten szósty zmysł magnetyczny może być jednym z powodów, dla których koty zawsze wydają się wiedzieć, dokąd iść, nawet w nieznanych miejscach. Może również wpływać na ich decyzje dotyczące miejsca do spania lub kierunku ruchu w określonych momentach. Jeśli twój kot nagle się zatrzymał i zaczął obserwować punkt w otoczeniu, jakby wyczuwał coś niewidzialnego, może to oznaczać, że reaguje na zmianę pola magnetycznego. Więc następnym razem, gdy twój kot zachowa się dziwnie bez widocznego powodu, pamiętaj, może dostrzegać niewidzialne siły, których nigdy byśmy nie poczuli. Umiejętność numer 5. Percepcja infradźwięków. Zauważyłeś, że twój kot staje się niespokojny przed burzą lub zachowuje się dziwnie bez widocznego powodu. Może się to zdarzyć, ponieważ potrafi słyszeć infradźwięki ekstremalnie niskie częstotliwości dźwiękowe, które są poniżej granicy ludzkiego słuchu. Infradźwięki są generowane przez różne zjawiska naturalne, takie jak burze, trzęsienia ziemi, erupcje wulkaniczne, a nawet podziemne przesunięcia. Podczas gdy dla nas te dźwięki są całkowicie niewykrywalne, koty mogą je wykrywać z wyprzedzeniem, co wyjaśnia, dlaczego wiele z nich wydaje się przewidywać zmiany klimatyczne lub katastrofy naturalne, zanim się wydarzą. Ponadto niektóre zwierzęta emitują infradźwięki, aby komunikować się na dużych odległościach. Twój kot może wychwytywać dźwięki innych stworzeń znacznie wcześniej, zanim ty dostrzeżesz cokolwiek w otoczeniu. Więc jeśli twój kot zaczyna zachowywać się inaczej, stając się niespokojny lub zwracając uwagę na coś, czego nie możesz zobaczyć ani usłyszeć, może to oznaczać, że reaguje na ukryte dźwięki w otoczeniu.
Ma percepcję znacznie przekraczającą naszą i może być prawdziwym naturalnym detektorem zmian wokół siebie. Umiejętność numer 6. Wrażliwość na zmiany w ciele ludzkim. Czy zauważyłeś, że twój kot wydaje się bliższy, gdy jesteś smutny, zestresowany lub nawet chory? To nie przypadek. Koty są mistrzami w wykrywaniu zmian w naszym ciele, dostrzegając subtelne sygnały, które umykają naszej uwadze. Kiedy jesteśmy zestresowani lub niespokojni, nasze ciało uwalnia hormony, takie jak kortyzol, co zmienia nasz zapach. Ekstremalnie wrażliwy zmysł węchu kotów potrafi wychwytywać te chemiczne zmiany, pozwalając im dostrzegać nasze emocje, zanim zdążymy powiedzieć choć słowo. Ponadto niektóre badania sugerują, że koty mogą wyczuwać zmiany temperatury ciała oraz tętna, co czyni je szczególnie czujnymi, gdy jesteśmy chorzy. Dlatego wiele kotów zbliża się lub nawet mruczy obok swoich opiekunów, gdy nie czują się dobrze. Mruczenie ma zresztą terapeutyczne częstotliwości, które mogą wspomóc powrót do zdrowia. Więc jeśli twój kot stał się bardziej czuły w trudnym dniu, możesz być pewien. Zauważył, zanim ty sam zdałeś sobie sprawę, że coś jest inaczej i próbuje cię pocieszyć na swój sposób. Umiejętność numer 7. Percepcja pól elektrycznych. Zauważyłeś, że twój kot unika pewnych miejsc w domu lub zachowuje się dziwnie w pobliżu urządzeń elektronicznych. Może to być spowodowane tym, że ma unikalną wrażliwość na wykrywanie pól elektrycznych i elektromagnetycznych. Koty mają nerwy i sensory w swoim ciele, które potrafią wychwytywać małe zmiany elektryczne w otoczeniu. Oznacza to, że mogą dostrzegać fale elektromagnetyczne emitowane przez urządzenia, takie jak telewizory, routery Wi-Fi, a nawet kable elektryczne w ścianach. Ta umiejętność może wyjaśnić, dlaczego niektóre koty unikają pewnych kątów w domu bez widocznego powodu. Jeśli w danym obszarze gromadzi się energia elektryczna, twój kot może odczuwać dyskomfort, o którym nawet nie masz pojęcia. Ponadto są doniesienia o kotach, które wydają się wykrywać przerwy w dostawie prądu lub awarie elektryczne, zanim się wydarzą. Może to być spowodowane tym, że wychwytują wahania w prądzie elektrycznym, coś całkowicie niewidocznego dla nas. Więc jeśli twój kot wydaje się niespokojny lub utkwiony w punkcie bez wyjaśnienia, może to oznaczać, że dostrzega niewidzialne siły elektryczne, które my nigdy byśmy nie zauważyli. Umiejętność numer 8. Ekstremalna wrażliwość w wąsach. Wąsy twojego kota to nie tylko uroczy detal, to prawdziwe ultrawrażliwe sensory, które pomagają kotom postrzegać świat wokół z zadziwiającą precyzją. Każdy wąs jest połączony z zestawem wysoko rozwiniętych zakończeń nerwowych, co pozwala kotu odczuwać niewielkie zmiany w ciśnieniu powietrza, ruchu wokół, a nawet w pobliżu znajdujących się obiektów, nawet bez ich dotykania. To wyjaśnia, dlaczego koty potrafią poruszać się w ciemności, nie wpadając na rzeczy, oraz dlaczego wiele z nich odmawia picia wody z bardzo głębokich misek. Ich wąsy wyczuwają kontakt z krawędzią, co może być dla nich niekomfortowe.
Wąsy pomagają również kotom ocenić wąskie przestrzenie, zanim spróbują przez nie przejść. Jeśli wąsy dotykają boków otworu, kot już wie, czy się zmieści, czy nie, unikając niebezpiecznych sytuacji. Ponadto te sensory są tak precyzyjne, że koty mogą dostrzegać subtelne zmiany w otoczeniu, takie jak przeciąg lub zbliżanie się innego zwierzęcia, nawet bez potrzeby jego widzenia. Więc jeśli twój kot intensywnie porusza wąsami lub unika pewnych miejsc, możesz być pewien, wyczuwa coś, o czym nawet nie masz pojęcia. Umiejętność numer 9. Odczytywanie twoich wyrazów twarzy. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twój kot dokładnie wie, jak się czujesz, tylko patrząc na ciebie? Może to nie jest tylko wrażenie, ale rzeczywistość: koty mają niesamowitą zdolność do odczytywania naszych wyrazów twarzy. Przez tysiące lat współżycia z ludźmi, koty rozwinęły tę umiejętność interpretowania subtelnych sygnałów w naszych wyrazach, co jeszcze bardziej wzmacnia więź między nimi a ich opiekunami. Koty są zwierzętami niezwykle spostrzegawczymi, a ich wyostrzone zmysły pozwalają im dostrzegać drobne zmiany w naszej twarzy. Potrafią zauważyć, czy się uśmiechamy, marszczymy brwi, czy okazujemy oznaki smutku i często reagują na te sygnały w sposób intuicyjny. Jeśli jesteś szczęśliwy, na przykład, twój kot może się zbliżyć, aby nawiązać interakcję, szukając chwili zabawy lub czułości. Z kolei, jeśli jesteś smutny lub chory, często zbliża się jeszcze bardziej, układając się u twego boku lub nawet mrucząc, jako forma oferowania pocieszenia i wsparcia emocjonalnego. Badania naukowe również wskazują, że koty kojarzą ludzkie wyrazy twarzy z doświadczeniami i emocjami. Na przykład, jeśli zawsze się uśmiechasz, dając swojemu kotu smakołyk, może zacząć kojarzyć uśmiech z czymś pozytywnym, jak oczekiwanie na nagrodę. To pokazuje niesamowitą zdolność kotów do uczenia się i przystosowywania do naszych reakcji, wzmacniając przekonanie, że naprawdę potrafią zrozumieć nasze emocje w unikalny sposób. A co ciekawe, koty nie korzystają tylko z ludzkich wyrazów twarzy do komunikacji, ale także z własnych wyrazów. Jeśli kiedykolwiek widziałeś, jak twój kot powoli mruga do ciebie, wiedz, że to wyraźny znak zaufania i czułości. To tak, jakby mówił: ufaj mi, czuję się komfortowo w twojej obecności. Ta wymiana wyrazów jest jednym z najgłębszych sposobów komunikacji między kotami a ludźmi. Więc następnym razem, gdy twój kot wpatruje się w ciebie intensywnie, wiedz, że może obserwować twój wyraz z imponującą precyzją, analizując twoje emocje i starając się zrozumieć, jak się czujesz znacznie lepiej, niż myślisz. Umiejętność numer 10. Widzą ciepło i identyfikują źródła energii. Czy zauważyłeś, jak twój kot zawsze znajduje najcieplejsze miejsce w domu, nawet gdy nie włączyłeś ogrzewania ani nie zrobiłeś żadnego wysiłku, aby ogrzać otoczenie? To nie jest zwykły zbieg okoliczności. Koty mają imponującą zdolność wykrywania ciepła i źródeł energii termicznej wokół siebie. Ta zdolność jest odzwierciedleniem ich niesamowitej adaptacji do środowiska, a oni wykorzystują tę umiejętność do różnych celów, głównie dla własnego komfortu. Oczy kotów są wysoce wyspecjalizowane i przystosowane do dostrzegania różnic temperatur w otoczeniu. Ta adaptacja pozwala im identyfikować źródła ciepła, takie jak niedawno wyłączone urządzenia elektroniczne, poduszki czy krzesła, na których siedziałeś, a nawet najbardziej przytulne miejsce w domu, takie jak miejsce, gdzie słońce pada bezpośrednio. Ta zdolność sensoryczna jest jednym z czynników, które wyjaśniają, dlaczego koty są tak szybkie w znajdowaniu najwygodniejszych miejsc do odpoczynku i jest to coś, co robią instynktownie. Z ewolucyjnego punktu widzenia ta umiejętność wykrywania różnic termicznych ma dużą przewagę. W naturze koty wykorzystywały tę percepcję do polowania na ofiary krwi ciepłej, takie jak małe gryzonie, szczególnie w nocy. To czyniło koty niezwykle efektywnymi myśliwymi, zdolnymi do precyzyjnego lokalizowania swoich ofiar nawet w ciemnych lub słabo oświetlonych miejscach. Dlatego umiejętność wykrywania źródeł ciepła, oprócz zapewnienia dobrostanu kota, jest pozostałością tej ewolucyjnej adaptacji. Jeśli kiedykolwiek widziałeś, jak twój kot skacze prosto na kanapę zaraz po tym, jak wstałeś, lub układa się dokładnie tam, gdzie promienie słoneczne ogrzewają otoczenie, teraz już wiesz dlaczego. Nie zgaduje, gdzie jest najwygodniej, dosłownie widzi ciepło i wybiera najlepsze miejsce do odpoczynku. Więc następnym razem, gdy twój kot łajde się wiedzieć dokładnie, gdzie jest najcieplejsze miejsce, pamiętaj, nie zgadywał, zauważył. Ta unikalna umiejętność to kolejna z wielu cudów, które czynią kota zwierzęciem tak fascynującym i przystosowanym do życia w towarzystwie ludzi. Teraz, gdy odkryłeś 10 niesamowitych umiejętności, które ma twój kot, a ty nie, stawiam, że zaczniesz obserwować go z innymi oczami. Jeśli wydaje się reagować na coś niewidzialnego, być niespokojny bez powodu lub nawet zawsze wybiera najlepsze miejsce do leżenia, teraz już wiesz, dostrzega świat w sposób, w jaki my nigdy nie moglibyśmy. I daj mi znać w komentarzach, która z tych umiejętności najbardziej cię zaskoczyła. Czy zauważyłeś, że twój kot działa w sposób tajemniczy? Chcę znać twoje doświadczenie. Jeśli podobał ci się ten materiał i chcesz dowiedzieć się więcej o kocim zachowaniu, daj lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A jeśli znasz kogoś, kto ma ciekawego i obserwującego kota, podziel się tym filmem. Jestem pewien, że ta osoba będzie zachwycona, wiedząc, co dzieje się w umysłach kotów. Bardzo dziękuję za oglądanie do tej pory i do zobaczenia w następnym filmie.